Cześć, witajcie! Gdyby nagle się okazało, że ktoś podgląda Ciebie przez internetową kamerkę, co wtedy? Ratersi, czyli internetowi podglądacze kobiet, dzieci, naszych sypialni i łazienek. Brzmi okropnie, co? Oglądaj ten odcinek i dowiedz się, jak inni w prosty sposób mogą włamać się do Twojego komputera, włączając internetową kamerkę kompletnie bez Twojej wiedzy.
Jak to robią? Najpierw instalują na Twoim komputerze szpiegujące oprogramowanie w momencie, kiedy Ty ściągasz swoje ulubione kawałki muzyczne albo darmowe instalki. Używają do tego łatwo dostępnych programów hakerskich, takich jak Dark Comet czy Cybergate.
Znaleźliśmy YouTube'owy klip, którego autor chwali się, w jaki sposób włamuje się do kilku komputerów jednocześnie.
Mike Magnificent, y'all all simpletons, insecure as bitches blind dating with a pimple then. Baby, I ain't limping, I just tend to keep my seat in.
Kogo najczęściej hakują ratersi? Najczęściej atakują kobiety, podglądając ich prywatne życie. Co ważne, zyskują dostęp nie tylko do Twojej internetowej kamerki, ale również całego pulpitu, wszystkich folderów, haseł czy prywatnych wiadomości.
Są przy tym wszystkim bardzo wylewni. Sami często publikują zdjęcia swoich niewolnic, jak nazywają podglądane przez siebie kobiety. Wszystko dokładnie skategoryzowane według imienia, nazwiska, adresu, używanych haseł czy tematyki filmiku. Między innymi żarty, nagość, dziwne zwyczaje. Najbardziej zaawansowani raterzy używają oprogramowania typu FUD, czyli Fully Undetectable, dlatego są bardzo trudni do wykrycia.
To niestety jeszcze nie wszystko. Otóż ratersi mogą podglądać nie tylko Ciebie, ale także Twoje dziecko.
Włamują się do systemu kamer domowych, które często instalują młodzi rodzice, chcący mieć swoją pociechę na oku. Niestety większość tego typu kamer dostępnych na rynku nie posiada odpowiednich zabezpieczeń. Podobno nawet średnio uzdolniony haker nie powinien mieć większych problemów z podłączeniem się.
Całkiem niedawno głośno było o przypadku pewnej amerykańskiej pary, która nagle w środku nocy usłyszała dziwną muzykę dochodzącą z pokoju ich dziecka. Szybko odkryli z przerażeniem, że dźwięk pochodził z zainstalowanej w sypialni kamery. Jak się okazało, ktoś włamał się do niej i udostępnił w streamingu na stronie widok na łóżeczko w sypialni ich dziecka.
Najbardziej zuchwali raterzy włamali się nawet do komputerów kilku policjantów.
Jak ustrzec się takiego internetowego ataku? Przede wszystkim uważaj na złośliwe oprogramowanie. Używaj odpowiednich programów antywirusowych. Uważaj, gdzie udostępniasz obraz swojej kamerki internetowej. Uważaj, jakie strony przeglądasz. Pamiętaj, że nie tylko o podglądanie chodzi, ale również o dostęp do Twoich danych.
No dobra, koniec tego podglądactwa.